Stanisław Smolka, Wilię Bożego Narodzenia, tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi rok. Na niezmierzonych przestrzeniach dziewiczych borów uginały się pod brzemieniem śnieżnego całunu konary starych drzew. Gdzieniegdzie tylko wśród olbrzymiej puszczy leśnej przeświecały białymi plamami rzadkie pola i łąki, wysokim wałem zasp przygnieciona w nędznych, z drzewa kleconych, mchem poutykanych, dymem zakopconych izbach kryła się przed mrozem grudniowym rzadka jeszcze i na wielkich obszarach porozrzucana ludność równin nad Wartą, Odrą i Wisłą, od najbiedniejszego wieśniaka aż do księcia i pana, gdy ziemie polskie przed dziewięciu wiekami obchodziły święta Bożego Narodzenia, po raz dwunasty dopiero od pamiętnego chrztu mieszkowego. Na mszy pasterskiej drobne tylko gromadki zbierać się mogły w ciasnych, drewnianych kościółkach. W Poznaniu, w Gnieźnie, w Trzemesznie może, na Ostrowie Lodnickim, w Kruszwicy, w Międzyrzeczu i gdzie tam po reszcie kraju skromne przybytki chwały pańskiej były rozsiane. Małe chyba dzieciaki patrzały na to nabożeństwo odprawiane w obcym, niezrozumiałym języku, jako na rzecz zwyczajną. Starszym trudno było przywyknąć do chrześcijańskich obrzędów, zapomnieć o dawnym obyczaju, który jeszcze przed kilkunastu laty gromadził w tym samym czasie całą rodzinę na wesołe gody, ku uczczeniu swoich starych słowiańskich bóstw, na gusła i wróżby o tej porze zimowych świątek szczególnie ważne i skuteczne, na starodawne obrzędy, które w każdym domu spełniał ojciec jako patriarcha i kapłan rodziny. I zawsze jeszcze silniej coś ludzi ciągnęło do tych starych godów i obrzędów, niźli ku ciasnym ścianom chrześcijańskiej świątyni. A że kościołów było mało po kraju i duchowieństwa drobna garstka, które by pilnowało nowego porządku rzeczy, więc też pewno przed dziewięciu wiekami tylko w pobliżu wielkopolskich gniazd piastowskich pod surowym okiem księcia rozlegała się chwała Syna Bożego, który przyszedł na świat w Betlejem, a wszędzie w każdym dalszym zakątku święcił się pokryjomu stary słowiański obyczaj. Ciężko to wprawdzie przyszło odpokutować, jeśli kogo na bałwochwalczej czci dawnych bogów przechwycili książęcy siepacze, zwłaszcza w dzień tak wielkiego święta chrześcijańskiego. Wszak nawet gdy kto post złamał Wilię Bożego Narodzenia, wybijano mu dla przykładu grzeszne zęby, które się w dniu tym świętym skalały mięsną potrawą.
Ale i sami nawet kapłani chrześcijańscy, mądrzy przybysze z dalekich cudzoziemskich krajów, zrozumieli to dobrze, że ludziom nie tak łatwo odwyknąć od tego wszystkiego, z czym się zrośli od dziecka sercem i wiarą. Bronił zatem tylko Kościół pogańskich zaklęć i czarów, bronił wspominać o starych bogach, ale nie zakazywał ludziom zbierać się na gody świąteczne, gdzie stół giął się od najlepszych przysmaków, na jakie stać było rolę i barcie każdego gospodarza, i wody rzeki, jezior koło jego domostwa. Nawet i na to byli wyrozumiali mądrzy kapłani, jeśli się na takich zebraniach nie obeszło bez starodawnych guseł. Byle tylko niewinnych, jeśli gospodarz snopy ustawił w kątach biesiadnej izby i słomą zasłał podłogę, żeby mu na rok przyszły rola rodziła, jeśli tą słomą po uczcie obwiązał gałęzie drzew, aby z nich miał pożytek. Jeśli dziewuchy po ukończonej biesiadzie wyprowadzały psa na podwórzec, szczując go do szczekania, i nasłuchiwały potem uważnie, z której strony psy odszczekują, bo na pewniaka z tej, a nie z innej strony przybędą swaty do córki gospodarskiej. Uczeni księża cudzoziemscy wiedzieli to dobrze, że i w ich własnych rodzinnych stronach nad brzegami Wezery, chociaż tam od dwóch wieków rozkrzewiała się nauka Chrystusa, trudno ludziom odwyknąć od starych, zwyczajem uświęconych, pogańskich pamiątek przeszłości. Więc tylko starali się księża związać stary zwyczaj z nauką Słowa Bożego, które tem łatwiej trafiało do serca prostaków, im ściślej się zespoliło z tchnieniem rodzimych, po przodkach odziedziczonych obrzędów, więc też chwalili nowo nawróconym świętalne gody w dzień powszechnego wesela, gdy po kościołach miała zabrzmieć chwała Boga na wysokościach, a pokój ludziom dobrej woli. Chwalili im stary zwyczaj rozścielania słomy i siana po izbie biesiadnej, aby w przyszłych pokoleniach wpoiło się przekonanie, że to się dzieje na wieczną pamiątkę Zbawiciela, który nagim dzieciątkiem złożony był na sianie w szopce betlejemskiej. A po godach wilijnych nęciły nowych chrześcijan do świątyni pańskiej w nocy na pasterkę, w następne dni na mszę uroczystą, cuda i dziwy, jakich prostacy nie oglądali nigdy. Śliczne jasełka z namacalnym wyobrażeniem świętej tajemnicy wcielenia Syna Bożego, aby surowy umysł niedawnych pogan ogarnął łatwiej zakon miłości, aby serca nauczyły się miłować nade wszystko tego, który zniżył się z wysokości i przybrał postać człowieczą, rodzajowi ludzkiemu zbawienie niosąc i odkupienie. Nęciły ich tam i śpiewy na cześć i chwałę Nowonarodzonego.
Tak uroczyste, a tak proste i wesołe, że nie żal było zapomnieć o bałwochwalczych pieśniach, jakie niedawno jeszcze przy starej gęśli rozlegały się w dnie godów zimowych. I tak się splotły stare obyczaje, których pogańska cecha zbladła i spłonęła z czasem pod promieniami wiary z chrześcijańskimi obrzędami, ku którym przez rodzimą ich cechę tem gorętsze rozbudziło się przywiązanie, splotły się tak ściśle i nierozerwalnie, że trudno w nich rozróżnić, co starożytnością swą sięga w zamierzchłą dobę przeddziejowego życia narodu, a co Kościół przyniósł ze sobą i wpoił w serca naszych przodków przed dziewięciu wiekami. I od tych czasów przez dziewięć wieków w tym dniu uroczystym, gdy Kościół ma święcić pamięć odrodzenia ludzkości przez najwyższą miłość Boga człowieka, skoro pierwsza gwiazda zajaśnieje na niebie, każdy dom polski zbiera się na to jedyne, rzewne święto miłości, w którym stary narodowy obyczaj zrósł się nieodłącznie z religijnym zwyczajem. Zbiera się dziś, jak przed wiekami, każda rodzina polska w zatęchłej izbie wyrobnika, przy suto zastawionym stole o najkosztowniejszym nakryciu, z tymi samymi uczuciami przy łamaniu opłatka, a każdemu stają w pamięci rzewne wspomnienia tej uroczystej chwili z całego pasma lat, które przeżył na świecie. Wspomnienia radosne i bolesne zarazem, bo miesza się w nie zawsze pamięć drogich osób, z którymi niegdyś łamaliśmy się opłatkiem, a których dzisiaj nie ma już w naszym gronie, więc i ci, których nie ma, biorą udział w godach weselnych, bo dostaje im się od stołu biesiadnego najlepsza cząstka, gorące, serdeczne, rzewne wspomnienie, jak niegdyś przed dziewięciu i dziesięciu wiekami, gdy każda gromadka biesiadników na gody świąteczne zebranych odstawiała dla tych drogich nieobecnych najlepsze przysmaki ze stołu, a patriarcha rodziny odprawiał na cześć tych bóstw domowych zwyczajem przepisane obrzędy. A myśli i wspomnienie, utknąwszy na najbliższych nieobecnych, błądzi łatwo i za dalszymi, coraz dalszymi i zabłąka się nieraz w niezliczone roje tych wszystkich, którzy w ciągu długich dziewięciu wieków, póki żyli na ziemi, co rok w tym dniu przy pierwszej gwieździe zasiadali do wilijnego stołu. Więc aż do owych najdalszych podąży, którzy pierwsi gromadzili się u nas przy chrześcijańskiej wilii przed dziewięciu wiekami, a tak ta najlepsza cząstka biesiady stanie się udziałem milionów i milionów, choć z ich nieprzeliczonej rzeszy tylko niektóre postacie mogą nam wyraźnie stanąć przed oczyma. Postacie górujące nad dziewięciowiekową falą naszej przeszłości, w której miliony utonęły, nie pozostawiwszy po sobie pamięci.
Zasiadamy do uczty w gronie tych dalekich, a duchem obecnych współbiesiadników, związanych ogniwami następujących po sobie pokoleń w olbrzymi łańcuch, którego pierwsze ogniwo obejmuje tyle drogich nam osób, niedawno spośród nas wyrwanych, a ostatnie sięga w czasy mieszkowe. Są tu więc i ci, co przed dziewięciu wiekami zapalili wśród drzemiącej jeszcze rzeszy plemion lechickich jasną pochodnię wiary chrześcijańskiej, aby zbudzonej do życia Polsce przywodziła w pochodzie dziejowym, jak gwiazda wiodła mędrców wschodu do Betlejem, są i ci, którzy sto lat później, wśród rozrosłej i mimo strasznych kataklizmów utrwalonej monarchii piastowskiej, gromadzili się przy uczcie wilijnej, wspominając o przyćmionym blasku świetności zaledwie zgasłych czasów Bolesława Śmiałego. Pod świeżym wrażeniem niedawnej jeszcze śmierci męczeńskiej świętego Stanisława i sromotnej ucieczki srogiego króla. I ci, którzy znów po stu i dwustu latach boleli nad rozdartą na kawały przez dzikie hordy nękaną ojczyzną, nad bezpowrotnie, jak się troskano, zagrzebioną w gruzach sławą narodu, wyglądając zjawienia się Zbawcy, za którego sprawą w jednę całość miał się zróść kraj rozczłonkowany, jak według pobożnej legendy zrosło się ciało świętego Stanisława. Inni znów sto lat potem pochylali stroskane głowy, rozmyślając nad niepewną przyszłością świetnego już i odbudowanego królestwa. Bo właśnie przed kilku tygodniami zmarł był król Ludwik na Węgrzech. Do tronu opróżnionego darli się ambitni obcy narodowi książęta, a jeszcze nie przyszło na sterników nawy państwowej dobre natchnienie, by powołaniem Jagiełły pomnożyć w trójnasób obszar ziem polskich i utorować narodowi drogę do najświetniejszej misji dziejowej, jaka go czekała w przyszłości. A gdy znów wiek się przesunął cały, już obchodziła Polska to święto miłości wespół z Litwą i z jej ruskimi ziemiami, spojona z niemal od stu lat blisko pod złotym dachem jagiellońskiej monarchii. Po stu dalszych latach nie wszystkie domy polskie zasiadały do uczty świątecznej, bo w łonie narodu wrzała religijna rozterka. Wiele rodzin odstręczyło się od starego obyczaju, ale miał się już ku schyłkowi czas różnowierczych nowinek i zwolna słała się droga ku nowemu zjednoczeniu narodu w wierze przodków. Jasno świecił blask tegorocznej wyprawy pskowskiej i pogodna uśmiechała się przyszłość pod berłem wielkiego króla, którego dłoń mogła naród dzielnie od zewnętrznych nieprzyjaciół obronić i wewnątrz dokonać niezbędnej dla dalszego rozwoju poprawy.
W sto lat później już to złe rozpleniło się szeroko, które dłoń Batorego przed wiekiem jeszcze mogła była zdławić w zawiązku, ale i sił żywotnych było wiele i pola im do chwały nie brakło, a już krążyły wieści o wielkiej wojnie dla obrony chrześcijaństwa, która się gotowała na rok przyszły, i w rok potem właśnie w sam dzień Wilii wracał Jan trzeci w mury Krakowa z trofeami wiedeńskiej wyprawy. Więc i ci dzielni rycerze, których pamięć za kilka miesięcy będziemy święcili, są dziś uczestnikami naszych godów. I ci, którzy w sto lat później łamali się opłatkiem z boleścią w sercu po dokonanym już pierwszym rozbiorze, słuszną aż nadto obawą o przyszłość, nasi dziadowie i pradziadowie, spóźnieni niestety pracownicy nad szybkim podźwignięciem narodu, a za nimi i ci już bliscy i najbliżsi, którzy za trzech ostatnich pokoleń wśród klęsk i ran odnawiających się nieustannie zasiadali co roku do Wilii, życząc sobie nawzajem gorąco, aby rok następny był zwiastunem lepszej przyszłości. Łamiemy się więc opłatkiem z wszystkimi, których dziewięciowiekowa praca złożyła się na skarb duchowy narodowego bytu. Uczcijmy chwałą i zasługą tych, którzy dzielną swą dłonią nagromadzili w nim najdroższe klejnoty. A że to dziś święto miłości, przebaczmy tym wszystkim, których błędy i winy pchnęły naród do upadku. A sami, stojąc na straży zgarnionych w przeszłości skarbów, życzmy sobie nawzajem, byśmy nie opuszczali rąk w dalszym ciągu dziejowej pracy tylu pokoleń, byśmy lekkomyślnością i nierozwagą nie trwonili zasobów narodowego skarbca, ale wytężeniem sił wszystkich przysparzali mu coraz nowych przybytków. Winnym, przebaczając w imię miłości, życzmy sobie, byśmy zdołali wyplenić ich wady z naszego pokolenia i z serc naszych dzieci, a zbliżyli się do tych świetnych przykładów, jakie nam błyszczą tylu jasnymi gwiazdami w dziewięciowiekowym paśmie naszej przeszłości. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi rok. Koniec.